I don't know why you're stressing, but I know that you will find it out in time. To be alone is depressing, and you're hurting, I can see it in your eyes. I know you will find your way from all this. I know there's a brighter.
Dzień dobry, kochani. <laughs> Witajcie w kolejnym vlogu. O, trochę trzęsie. Jadę na rowerze, jak widzieliście. Stwierdziliśmy, że jest ładna pogoda, nie idziemy pieszo, w sensie ładna, no było pochmurno z rana, ale teraz wyszło słońce i stwierdziliśmy, że jedziemy na rowerach do centrum. A dokładnie jedziemy na plac, który nie mam pojęcia, jak się nazywa. Jak ten plac się przy rynku nazywa? Tym starym?
Plac przy rynku.
Jak?
Plac przy rynku.
Ma, bardzo śmieszne. No, jedziemy na plac, taki jakiś, nie wiem, jak on się nazywa, chyba Marktplatz, coś takiego, nie wiem.
Albo Rathausplatz, nie wiem.
Z tego względu, że wczoraj i dzisiaj będą u nas food trucki i ostatnio w ogóle się zaraziłam z tego względu, że Agnieszka, panna Sasna, pokazywała właśnie z Katowic food trucki. No i Piotrek hamuje. Z Katowic pokazywała food trucki, jakąś tam wegemanię i tak dalej, i tak dalej, że właśnie w Katowicach były różnego rodzaju food trucki z wegańskim jedzeniem, nie wiem czy tylko, ale bardzo mnie to jakby zainspirowało, żeby popróbować jakichś nowych rzeczy. I akurat u nas właśnie dzisiaj, wczoraj i dzisiaj też są właśnie food trucki na tym placu. Byliśmy tam już wczoraj zobaczyć, ale byliśmy o 16, 17, było tyle ludzi, że się przejść nie dało. Więc dzisiaj z samego rana na rowerach jedziemy. Jest przed 11. Od 11 niby wszystkie te auta, nazwijmy to tak, są otwarte i można sobie już jedzenie kupić. Mam nadzieję, że przed 11 zdążę jeszcze dla was coś nagrać, właśnie żeby wam pokazać, jak to u nas tutaj wygląda. Bo później na pewno będzie tyle ludzi, że się nie będzie dało przejść tak jak wczoraj. Więc dzisiaj wstaliśmy wcześniej właśnie, żeby tam pojechać i zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie dużo ludzi, czy nie. Przypuszczam, że teraz może nie być za dużo ludzi, więc może coś normalnie nagram. Natomiast potem będzie naprawdę strasznie. Zresztą wszędzie, niezależnie jakie tu są imprezy u nas, to jest zawsze mnóstwo ludzi. Zresztą ja wam w tamtym roku nagrywałam koncert Boney M i różne takie inne rzeczy. To widzieliście, po prostu są tłumy. Niemcy przychodzą na takie różnego rodzaju, wiecie, kulturalne wydarzenia po prostu całymi rodzinami, tłumami. I może dzisiaj też być dużo ludzi, ale myślę, że uda mi się coś nagrać. Dobra, jadę. O, mam nadzieję, że się nie wywrócę i wam nagram już, jak to wygląda na miejscu. Widzieliśmy wczoraj przepiękną budkę, po prostu się zakochałam. Food trucka z, jak to się nazywa?
Z szejkami truskawkowymi i czekoladowymi, ale to nie był taki zwykły food truck. To był tęczowy jednorozec po prostu. Sprzedają te szejki w takich przepięknych jakby słoikach, coś takiego, ozdobione po prostu piankami, takimi kolorowymi, nie wiem, czy kojarzycie, takie jakby landrynki w postaci bransoletek na rękę, ja to pamiętam z dzieciństwa, więc taką bransoletkę tęczową dodają do tego i po prostu wygląda przepięknie, więc na pewno na takiego szejka się dzisiaj skuszę, no ale to wam wszystko pokażę, jak dojedziemy. Dobra, jadę, nie wiem, czy w ogóle mam ostrość, czy nie.
Uh-huh.
Dobra, rower zapięty, 11 bije, idziemy dalej. <laughs> Piotrek się męczy z rowerem, a tam z daleka karuzela dla dzieci, ale będzie impreza, zobaczcie. O, że jeszcze nie działa, ale już chyba za niedługo.
So won't you come on out with me? Forever young and free. So won't you come on out with me? There's no place I'd rather be.
Co? No tam idziemy na te unicorny i na sushi. O, i tego się spodziewałam, że będzie tak mało ludzi, będę mogła wszystko nagrać. Zobaczcie, tutaj piwo oczywiście, tam mamy dim sum. Tu za rogiem, za tą czarną budą są wrapy, bo już wczoraj obadaliśmy. Potem, o, zobaczcie, czy ten unicorn jest zarąbisty i oczywiście sushi. Tu idziemy koniecznie na rolkę od ten sushi i na unicorna. Tu jeszcze nie wszystko jest otwarte. Ale super. Czekaj, ja sobie jeszcze nagram z tej strony, bo ty nie chcesz być, nie? Idziemy od razu jeść, czy idziemy się najpierw jeszcze przespacerować? Czy jesteś bardzo głodna?
Best of my world. Hold me tight, making memories, let's do this together. Flying high, only me and you, girl. I want you by my side. I want you by my side. So won't you come on out with me? Forever young and free.
So won't you come on out with me? There's no
Nie wiem, jak chcesz.
<laughs> Ale mogłam sobie jeszcze różowy wziąć, bo różowy jest inaczej ozdobiony. Wyrośnie mi róg jednorożcowy. <laughs> Nie rób. Piotr.
Dawaj go.
<laughs> Chodź tam. Cukru nie wzięłam. Chcesz cukier? Ale pogoda. Dobra, kochani, pokażę wam szybko dwie koszulki, które kupiłam w C&A, bo ostatnio mam fazę, w ogóle, zobaczcie, ostatnio mam fazę na takie koszulki w takie małe, śmieszne, dziwne wzory. Pokazywałam wam na przebitce na początku vloga właśnie tą koszulkę, którą mam dzisiaj. To jest też koszulka z C&A, w takie, wiecie, no, błyskawice, kaktusy, takie, wiecie, papierowe, jak to się mówi, samolociki. Co to jest? To jest jakaś buzia chyba. Nie wiem, co to jest. No, takie duszki, serduszka i mam fazę ostatnio na takie koszulki. Jak zawsze noszę t-shirty, zresztą mnie znacie, takie totalnie, wiecie, klasyczne. T-shirtów, po prostu zwykłych białych mam tyle w domu, naprawdę. Mam kilka czarnych, mam ostatnio jeden błękitny, jeden różowy, kupiłam w H&M-ie, mówię, zawsze chodzę w białych, bądź tam, wiecie, w szarych, to mówię, kupię jakiś inny kolor i kupiłam totalnie klasyczny, błękitny i różowy, ale ostatnio właśnie mam fazę na takie t-shirty i wczoraj wyczaiłam za 5 euro taki właśnie w C&A-u, ale dzisiaj też wyczaiłam. Już wam pokazuję, tylko muszę wyciągnąć z plecaka. A i tu jeszcze jedną rzecz chcę wam pokazać, ale to za chwilę. I dzisiaj wyhaczyłam co prawda za 7 euro, ale też dwa świetne t-shirty. Jak pamiętacie mój vlogmas z tamtego roku, to mówiłam wam, w sensie otwierałam razem z wami kalendarz adwentowy też właśnie ze C&A i w środku były czekoladki, były karty podarunkowe i dzisiaj w końcu udało nam się te karty podarunkowe wykorzystać i na jednej karcie było 5 euro, więc ja za moje koszulki Zamiast 14 euro, o, zamiast 14 euro zapłaciłam ile? 9 bodajże. Nie piszę tutaj w ogóle? Nic nie widzę. I w ogóle czemu nie łapiesz fokusa? Tu jest Geschenkkarte, jest. O, na mojej karcie było 5 euro, więc zapłaciłam 9. Więc za dwie koszulki 9 to całkiem w porządku. A na tej drugiej karcie, oczywiście, która się trafiła Piotrkowi, było aż 20 euro, więc Piotrek sobie kupił kamizelkę i też koszulkę taką polo i zapłacił za te dwie rzeczy chyba 8 euro, bo 20 miał na karcie podarunkowej. No, więc tak jak mówię, koszulka ta jest za 7, z jakiejś ekologicznej bawełny i to jest coś takiego. <laughs> Też takie, wiecie, takie malutkie napisy i wzorki, no po prostu positive. Czekajcie, od razu to może ściągnę. Będzie lepiej ten wzór widać. Oj, od której strony się za to zabrać? O, jest. Więc ta jest taka mała, a tu ma taki diament. O. Diament positive i tu ma enjoy the little things. Więc coś takiego. Great things, take time, love. O, a z tyłu ma dodatkowy jeszcze napis. Ja nie wiem, ostatnio szaleję za takimi koszulkami Girl Gang i to jest z takim krótkim, delikatnym rękawkiem. Ja lubię nie takie mocne, krótkie rękawki, czyli takie na przykład kończące się dotąd, tylko lubię właśnie takie półrękawki, coś ala. Bardzo ładnie to na lato wygląda, nie jestem bardzo, bardzo gorąco, więc taka koszuleczka. O, za 7 euro. I jeszcze jedną wybrałam totalnie klasyczną w paseczki, natomiast też ma taki detal w postaci take a bite i taka piękna wisienka tutaj u góry. O, coś takiego. I plus ma też taki, że nie jest taka bardzo, bardzo prosta, bo z tyłu ma takie dwa, o, gołe jakby plecy, tylko dwa takie paseczki, więc to też będzie bardzo, bardzo ładnie właśnie latem wyglądać. I ta też jest z ekologicznej bawełny i też 7 euro, więc takie koszuleczki i tak jak mówię, z kartą mnie wyszły za 9. Więc tak, ostatnio mam fazę właśnie na takie malusieńkie wzory. Tu wisienka, tam jakieś małe napisy, a tu mam jakieś duszki, inne duperelki i bardzo mi się właśnie takie rzeczy podobają. Dobra, koszulki odsuwam. I jeszcze jedną chciałam wam rzecz pokazać, bo wczoraj byłam... O Jezu, widać mnie w ogóle? Wczoraj byłam na zakupach w drogerii. Tam wiecie, po jakieś duperelki, płatki kosmetyczne, jedzenie dla królika i tak dalej. I skusiłam się pierwszy raz i powiem wam, że jestem zachwycona. Po pierwszym już użyciu, co naprawdę rzadko mi się kiedyś zdarza, żeby jakiś produkt mnie po pierwszym użyciu zaskoczył. Zdecydowałam się na Clinique Pep Start Hydro Rush Moisturizer, czyli krem po prostu właśnie z serii Pep Start. Jest to wersja z SPF 20 żółta, bo jest jeszcze bodajże niebieska. Ten jest niby Hydratant Express, czyli jakiegoś taki, wiecie, ekspresowo nawilżający. Na razie wzięłam 30, czyli 30 ml z tego względu, że chciałam przetestować. I 30 kosztowała 20 euro, natomiast 50 ml kosztuje chyba 50 euro, jakoś tak niecałe, 49, tak mi się wydaje. No ale nie wiem, wzięłam na razie 30 na próbę i jak mam ostatnio bardzo duże problemy z plamami na buzi, takimi przesuszonymi skórkami i tak dalej, i tutaj szczególnie na policzkach, to powiem Wam, wczoraj po użyciu i dzisiaj rano ta skóra tak jakby, nie wiem, wpiła cały ten krem i się zrobiła taka mega gładka, nie było suchych skórek. No po prostu nigdy moja skóra nie była tak mocno nawilżona. I co jest najfajniejsze, że czuć było, że to jest nawilżenie takie, wiecie, od wewnątrz, a nie taka tylko, wiecie, maska niby nawilżenia od zewnątrz, a potem jak zmyjecie makijaż i tak dalej, dalej ta skóra jest przesuszona. Nie, nie, nie. Tutaj w tym wypadku normalnie nawilżenie jest od wewnątrz. Czuję, że ta buzia tak jakby wchłonęła to wszystko, że tak pięknie się właśnie nawilżyła. Nie ma tych suchych skórek. Ja jestem po prostu pod wrażeniem tego kremu. Pierwszy raz mam tak dobrze nawilżający, porządny krem do twarzy. Jestem mega zadowolona i być może, że się skuszę nawet na jego większą wersję, jeżeli nie znajdę po drodze niczego ciekawego, bo tak planuję się przerzucić może na jakąś azjatycką, na koreańską, znaczy się pielęgnację, na jakieś kremy właśnie do twarzy koreańskie. I nie wiem, może coś wygryzie ten krem, ale jak na razie po prostu jestem zachwycona, mega mi się ten krem podoba. Jeżeli poszukujecie naprawdę do bardzo, bardzo, bardzo przesuszonej skóry, no to mnie się podoba. Będę Was oczywiście tam, wiecie, w jakichś innych filmach, może w ulubieńcach informować jak dalej, ale po pierwszych dwóch użyciach, no ja jestem po prostu oczarowana, bo pierwszy raz widzę, że produkt zadziałał natychmiast, naprawdę natychmiast. Dobra, to na tyle. Mam nadzieję, że dzisiejszy vlog Wam się podobał. Taki widzicie, zupełnie inny dzień, bo staram się nie vlogować co weekend, czy wiecie, nie nagrywać non-stop takich vlogów domowych, bo wiem, że to jest nudne, jak się ogląda, jak ktoś, nie wiem, sprząta wiecznie, albo jeżeli ktoś siedzi bez przerwy, wiecie, w domu, a że dzisiaj się działo coś tam na mieście. Powiem Wam, że udało mi się rano, jak widzieliście na vlogu, było bardzo, bardzo mało ludzi. Teraz dosłownie nie dało się przejść, człowiek na człowieku. Ja nie lubię takich tłumów, więc się, mimo że zobaczcie, jeszcze jest pięknie słonecznie, no. To już poszliśmy do domu, bo ja jeszcze muszę tu ogarnąć, chciałabym właśnie pranie zrobić, posprzątać i tak dalej. I cieszę się, że wyszliśmy z samego rana, że skorzystaliśmy z przepięknej pogody, zjedliśmy, potem jeszcze byliśmy na obiedzie, widzieliście, że byliśmy na kawie i na rogaliku w kawiarni. No naprawdę dzisiaj bardzo dużo właśnie pochodziliśmy, pojeździliśmy na rowerze, wróciliśmy się do domu po te karty podarunkowe, potem znowu jechaliśmy z powrotem do sklepów. No trochę właśnie pojeździliśmy, teraz mamy godzinę 17:07 dopiero, ale tak sobie pomyślałam, że już kończę tego vloga, nie będę się rozgadywać nie wiadomo jak długo, bo już widzę, że gadam 8 minut, więc dobra. Nie będę się rozgadywać, ale mam nadzieję, że taki inny vlog właśnie Wam się podobał. Panna Sasna, jak oglądasz, daj znać, jak Ci się moje food trucki podobają, czy coś byś znalazła dla siebie. Właśnie były dim sumy, z tego co pamiętam, twoja mama ostatnio jadła. Myśmy nie jedli. Piotrek się właśnie skusił na burgera, ja się na tego jednorożcowego szejka skusiłam. Widzieliście, jaki był przystrojony tęczowy jednorożec. I zjedliśmy sushi, taką roladę właśnie sushi. No, więc Agnieszka, jak ogląda, daj znać koniecznie, jak Ci się właśnie moje food trucki podobały, a Wy oczywiście, jak Wam się cały filmik podobał, zostawcie kciuka w górę. No i co, widzimy się w następnym filmie. Wydaje mi się, że kosmetycznym. Na dzisiaj to tyle. Buziaki, pa pa.